Czy y, lubi pan pracować w koprodukcjach? Czy, czy to jest y, takie satysfakcjonujące, czy nie?
No nie, to jest jak zawsze większe, większe wyzwanie i konieczność.
Czy konieczność?
No, na pewno jest dużo trudniej.
Mhm.
Bo z jednej strony muszę się liczyć z inną publicznością, z drugiej strony muszę się liczyć z innymi warunkami zdjęciowymi. Zwykle jeszcze się muszę wpakować w jakiś inny język. To jest wszystko, no, nie dziesiątki utrapień. Ale też są właśnie zalety, że nagle przestaję być zależny od jednego rynku i to jest ogromna ulga, że jak, jak mi na jednym rynku nie chwyci już moja... Zrobiłem taki film, jak macie czas, to go bardzo wam polecam obejrzeć, bo to jest jeden z filmów uważanych za, moi, za jeden z moich lepszych. A w Polsce po prostu spluty przez paru panów i w ogóle przeszedł bez zauważenia Serce na dłoni. To była koprodukcja i dziękować Bogu, bo akurat po tamtej stronie na wschodzie uchodzi za prawie klasykę, jest bardzo oglądany. Bo tam ktoś zobaczył, że tam jest jakieś troszkę inteligentniejsze przesłanie niż się naszym krytykom wydało, którzy to nieuważnie obejrzeli. Zauważyli Dodę i wydawało mi się, że to coś jest ważnego bardzo, a to jest w ogóle nieważny epizod. Jednym słowem, no takie są y, momenty, kiedy właśnie koprodukcja ratuje, y, że można mieć wtedy inny rynek jeszcze otwarty, no, ale trzeba się też liczyć z wrażliwością tego rynku. A poza tym no samo kręcenie, no wracam teraz z Rosji, no potwornie zmęczony, bo tak trzeba było wejść w inny świat, w inny sposób, w inny właśnie kod porozumiewania się z ludźmi, z współpracownikami. Coś niebywale trudne, strasznie ciekawe, ale niebywale trudne. O tym też by się chciało zrobić film, nie wiem, czy widzieliście. Lost in Translation, Coppoli, Sofii Coppoli film. No. O tym właśnie, jak z Japończykami się nie można porozumieć, nawet z Rosjanami. Kompletnie czasami jest to samo. Mijamy się, są też bardzo inteligentnymi ludźmi, więc wszystko wiedzą, ale po prostu inaczej komunikują, co innego mówią, a co innego myślą, jak my wszyscy, ale to jest taka różnica, że to po prostu... No, wróciliśmy wszyscy z obolałymi głowami, ale doszliśmy do końca, zrobiliśmy wszystko w terminie.
No to ja mam jeszcze takie pytanie. Mówi pan, że nie lubi pan kina y, fantasy amerykańskiego. A czy jest coś w kinie amerykańskim, co pan sobie ceni?
No tak, no.
Na czym pan się...
Wszystko inne, no po prostu to jest akurat jeden z gatunków takich, co to mówimy, psie gatunki. Taki kundel fantasy. No to nigdy to nie było takiej, że nie ma w literaturze nic wybitnego, nie fantasy, to jest takie, że byle co. Znaczy, oczywiście była literatura fantastyczna, ale no jeżeli to były podróże Gullivera, to to niosło za sobą jakąś głęboką myśl i metaforę. To też można powiedzieć, że to były pierwsze kroki fantazji, ale to się na tym zatrzymało.
Natomiast no, w psychologicznym filmie amerykańskim no, są arcydzieła takie największego formatu, to już jest kino szalenie potężne i ja nie mówię o jego stronie tej masowej, ale takie filmy jak robi Coppola, jak robi Scorsese, jak robi, jak robił Elia Kazan, który był takim dla mnie mistrzem, no to przecież to są najwspanialsze filmy, jakie w ogóle Ameryka wydała. Do tego ten bardzo europejski Woody Allen, który powiedzmy głównie bije inteligencją, bo on, te filmy nie są jego tak piękne od strony wizualnej, czy, ale są świetnie grane. No, mówię o tych starszych filmach, te nowsze są już troszkę komercyjne, takie tandetniejsze, no, takie zmęczone. Ale zabawne zawsze, nigdy mnie to nie obraża. My tak śmiejemy się, że Woody Allen zmierza w kierunku Machulskiego, ale, <laughs> ale to dobry kierunek. Natomiast z tych wielkich filmów, które oni zrobili, no cały szereg znam, no Odyseja Kosmiczna, to Kubricka, to przecież jest ogromnie wielki twórca. Także Amerykę, ja znam Amerykę dobrze, sam zrobiłem dwa filmy w Ameryce, więc mam doświadczenie jakby życia w tym kraju i świetnie amerykańskie kino opowiada o Ameryce. Dzięki temu Amerykę jakoś tam trochę rozumiemy, znamy, a bardzo nas wszystkich pociąga. No bo to jest jakby wiodący ciągle kontynent i najżywsza cywilizacja. Wszystko co dobre zauważycie w każdej gazecie, jeżeli są jacyś uczeni, to trzeba napisać amerykańscy. Choćby to byli najgorsi uczeni z najgorszego uniwersytetu, to zawsze amerykańscy uczeni dowiedli czy ustalili, że coś tam. I wtedy to już jest wiarygodne. Jak powiedzieli jacyś tam, powiedzmy, fińscy uczeni, to już nie byłoby takie przekonujące.